Teraz czekaj.
Czyli co? Pojedynek mistrzów, tak? Gotowy jesteś?
Ja, ja się urodziłem gotowy.
Dobra, to teraz wyjaśnię, kurde, czat, na czym to działa, na tym polega. Mamy coś takiego, że to są traity różnego rodzaju, widzicie? I teraz każdy z nas wybiera po jednym traicie. Glass Cannon, punch more damage. I później, jeżeli ktoś...
Fenoly konjunktury.
Jeżeli ktoś dwa razy przegra, to później może dobrać kolejnego traita. I ten, który przegrywa, jakby ma więcej traitów, że tak to ujmę. No, zobaczycie. Let's go. Time detonation. O kurde, dobra, czekaj, co to jest? Stary, nie macie. Nie macie.
Ciebie nie ma.
Ty, ja jestem tym! Niebieskim teraz, jestem przyzwyczajony absolutnie. Jestem nieprzyzwyczajony do bycia, kurde, tym kolorem. BOOM!
Kurwa. Szczęście.
Ty, stary, jestem nieprzyzwyczajony absolutnie. Ja, jest, ja myślę, że ja jestem tym drugim, stary, cały czas.
No i to jest, to jest wytłumaczenie?
Tak.
Kurwa, jaki mistrz sam się kurwa zajebał.
Ale... Nie! Stary! Stary, nie, ja myślę cały czas, że jestem tym drugim.
Ale czyja to jest wina?
Ja się sam zabiłem właśnie. Dobra, nieważne, czekaj. Dobra, przegrałem dwa razy, moi drodzy, i teraz dobieram traita.
<laughs> Ale jesteś miękki, ja pierdolę. Nawet nic nie muszę robić, czat. Może ja sobie pójdę po drugą kawę, a Nexos się sam przegra. Haha, jesteś mięciutki, ała.
Stary, daj mi zagrać tym drugim kolorem.
Nie dam ci zagrać żadnym drugim kolorem. Dobra.
Boom!
Kurwa.
Sniper shot!
Dobra, spokojnie.
Teraz, teraz, teraz Spiral dobiera traita. A, a, goście. Ała! Ale mnie zżera to. Naprawdę? Mimo, mimo blokady? Nie!
Nara.
Masz te podwójne H P. Masz te podwójne H P.
<laughs> Kurwa. Zacznę wytłumaczenie, o, bo ty masz to.
O, masz. O, ale dostał.
Tylko że ja się leczę, jak zadaję tobie damage. <laughs> Więc wiesz.
Potrzebuję więcej ammo, kurde. Nie, kurde, umieram.
Kurwa!
Nie uciekaj, chodź. Chodź do tatusia. Come to daddy.
Kurde.
Come to spiral. <laughs>
A, nie! <laughs> Co za gnój.
Kurwa.
Dobra, stary.
Kurwa.
No, spokojnie. Dobra, stary. Patrz na to. O, jaki build, stary, co ja ci robię? <laughs> O, stary!
Kurwa.
Ale cię teraz jadę. Jezu, stary, co ja ci robię?
Fuck.
<laughs>
Najgorsze w tej grze właśnie jest to, kurwa, że jak dostaniesz dobre trade, to możesz być nawet Nexosem i wygrasz, nie?
Ale stary gościu, dostajesz, stary, bo ja wziąłem trudny build, wiesz? Dawaj, dawaj, dobieraj sobie coś. Fast forward. Aha.
Kurwa jest... A pierdolę.
Ale się odbiłem, ale odbiłem ładnie.
Ty kurwio mały.
Boom!
No i padłeś pół sekundy później!
Ty padłeś, stary, twój ci padł, kurde. <gasps> Sam się zburściłem!
O.
Oh my god!
Musimy tylko uniknąć tego bursta. Ja pierdolę. Chodź tu. Kurwa nie, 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 kurwa. No ty kurwio mały, ja pierdolę.
Boom! <laughs> No, no, dobrze, dobrze, gościu, dawaj, dawaj tutaj. Dawaj, dawaj, typie. Ło, Jezu, co jest? Nice!
No kurwa, ale z tym burstem to można kupę znieść. To nawet kurwa... Nie, z tym kurwa...
Ej, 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 ej. Ała!
Ja pierdolę.
Boom! Stary, jesteś takim drewniakiem, powiem ci, stary, z dwoma traitami ci jadę. Ty masz cztery traity, ja mam dwa, jadę cię.
Ale jakie ty masz trade? Masz trade Uber Damage i masz kurwa Uber Arrow, jeszcze masz bursta.
No widzisz, trzeba, kurde, mieć five-headową głowę.
Ta five headową kurwa. Chyba cheaty na dobre te traity.
Ogromną głowę trzeba mieć. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Nie płacz.
Dobra, let's even the odds, kurwa.
<laughs>
Jesteś jak psychol, ty się kurwa tak cieszysz jak taki psychol. Jesteś kurwa jak psychol, no jeszcze sam się, jeszcze się kurwa sam zabij teraz.
Mam bekę po prostu. O kurde. Spiral, jesteś tak rzadki. Stoisz w miejscu. Oferuję ci rematch.
Czy to była dopiero rozgrzewka?
Dobra, E M P. A, to ty wybierasz, dobra. Rozgrzewka. Easy, jeden zero. Oho.
Mm, to jest jakiś nowy trade, tego nie widziałem.
Ciekawe, ciekawe. F... Po, ale mam słabe traity, szczerze.
Cześć Hopwix, siema.
Dobra. Zobaczymy. O, ale dostałeś! O Jezu! Bum.
Kurwa, za późno.
Dobrze. O! Napalm, Jezu, napalm!
Ja pierdolę! No i dostał kurwa rakowy ten.
Ale jesteś stary ładowany. Ale jesteś ładowany napalmem.
Dobra, żryj gruz, no co ci mam powiedzieć.
Uuu.
No ja sobie tu poczekam.
<laughs> No, czekaj, czekaj, no.
O kurwa, nie! <laughs> Debil.
<laughs> Jezu.
No debil.
Jezu, stary. O, jak mnie tutaj...
O, w końcu.
O, umarłem. Wow, stary, ale mnie odbiłeś ładnie, nice.
Uff. Dobra, albo zrobimy... A chodź tu.
Naprawdę? Ale dostałem stary strzał, umieram.
<laughs>
Dobra, nie mogę dostać żadnego strzała, rozumiem. Dobra, steady shot. Dobra, a... Hmm. Dobra, weźmy to, spróbujmy, spróbuj ten, ten, ten build.
Kurwa, no debil.
Boom!
Kurwa! Za wolno.
Boom!
O.
Boom! Boom! Stary boom!
Dobra, to był mój plan.
Dobrze, dobrze, to niezły plan. Co on tu weźmie? Co on tu weźmie? Spokojnie, czat, spokojnie. Jedziemy go bez problemu. Czy bezproblemowo. Dobrze. Pff. Sam się zaraz zabije. Kurde, już miałem cię strzelać, już miałem cię strzelać.
No i miałeś, się zesrałeś, no.
Boom! Dobrze.
Kurwa.
Dobrze. Dobrze. Spiral. Dobrze. Uff. Co on tu weźmie? Co on tu weźmie? Huge! Oczywiście, że grubasa weźmie.
Kurwa, pomyliłem lewą z prawą.
<laughs> Dobrze, przyda ci się Spiral.
Ja jebie.
<laughs> Stary, z jednym traitem cię jadę. Z jednym traitem, rozumiesz? Jaki ty normalnie tragedia jesteś. Oho, nie żyję. Dobra, jak zostanę?
O ty kurwiu.
Stary, dużo musisz damage dostać. Ale dojechane, stary! Dojechałem cię. Jak kurde... Jak hajto starą babę. O, nie żyję. Dobrze, przyda mi się w końcu jakiś trade. Przyda się w końcu jakiś trade'ik. Okej.
Słuchaj, to jak sąsiad ci robi remont stary, to idź do niego i mu pizgnij. Ja bym tak zrobił.
A...
I powiem wam, że to jest jedna z lepszych gier, jakie ostatnio kupiłem.
Super jest, nie? I nawet niedrogo.
Za dwadzieścia złotych tyle zabawy.
Kurde, żyję. O, dostałem.
Nie.
Całą mapę dostałem. Aj, dostałem, dobra.
Nara.
Dobra, dobra, dobra. Traity mi się przydadzą.
Scenę zmień? Aha, bo mam złą scenę, kurde. Czekaj, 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 stary, poczekaj, stary, proszę, poczekaj sekundę. O, dobra, powinno być git. Sorry, czat.
No weźmy to, zobaczmy, spróbujmy. Stary, ja cię jadę skillowo, wiesz o tym, nie?
Czym jedziesz?
Skillowo, stary.
Chyba traitowo, wiesz, to jest skill?
<laughs> Wiem, wiem co to jest skill spiral, wiem. Spiral.
Dawaj, dawaj rematch.
Spiral. Co? Ostatni, bo musimy już iść.
Mhm.
Czat do zera, czat. Wiem, że trzynasta, spokojnie czat. Spokojnie czat, do zera go jedziemy, słuchajcie, trzy zero. trzy zero i do domu. trzy zero i do domu, czat.
Masz szczęście, że jestem po szczepionce.
<laughs> No jak ci tam wszczepili autyzm, to się nie dziwię.
Kurwa.
Nie śmieję się oczywiście z osoby z autyzmem. Dobra.
No, ja...
Okej. Fastball, big bullets, poison. Mm. Ah.
Blocking teleports you forward?
Tank, fastball.
Bez sensu. Dobra, dobra wszystkim gierka dwadzieścia...
Dobra.
No wiedziałem, że to weźmiesz. Ty jesteś, ale kurwa.
Nie, bo ja nie, nie grałem stary nigdy na, na poisony.
No, nigdy nie grałeś.
No, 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 no. Ale stary, outplay, outplay totalny.
Chciałeś.
No i do widzenia.
Kurwa, dobra, ja tylko na to czekałem.
Spiral jest najfajniejszym celem, bo on się nie rusza. On jest po prostu tak taki, wiesz...
<laughs> Nieprawda, jak się kurwa nie ruszam?
Jesteś nierusza, taki nieruszalny, powiem ci, tak się nie ruszasz. To jest tak przyjemne. Dawaj, dawaj, Spiral. Co on wziął? Bullets? Okej, dude. Uuu. Uuu. <gasps> O Jezu. Oho.
No chodź, czemu uciekasz?
Masz bursta.
No. Kurwa.
Aj, kurde, już cię gryzło.
Ej, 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 ej.
Dobrze, dobrze. Mój build potrzebuje traitów akurat. Dobrze, jesteś, kurde, rzadki, stary.
Jestem kurwa gęsty jak bita śmietana.
Stary, jesteś słony jak słonecznik.
Kurwa, co? To było tak suche, stary, że aż mi pranie wyschło, naprawdę.
G G.
G G, tylko właśnie mi ułatwiłeś drogę do zwycięstwa.
G G. Zero, stary, zero traitów mam. Zero traitów, mam tylko podstawowy. I cię jadę. Mimo wszystko.
Masz srakę.
Dawaj, dawaj. O cholera. Patrz, jeszcze cię pokonam, stary, z tym. Aj, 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 kurde, poleciało.
No nie.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Masz taką... Tak to w kiblu codziennie rano robisz.
Kurwa, widziałem w ogóle poradniki, poradniki ludzi i ponoć kluczem jest to, żeby mapy dobrze opanować. Jest ważniejsze ponoć niż traity. Wiedzieć na przykład, jak mapę wykorzystać, nie?
Kurde.
Czemu się tak chowasz?
Bo mam zero H P? Aj, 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 dobra. Dajcie mi traita w końcu.
Jaką mapę, jak wystarczy strzelić i trafić? No, no wiadomo, że trzeba chodzi o to, żeby trafić, ale widziałem, jak koleś wykorzystuje na przykład mapy, nie?
Dobra, weźmy to.
Że na przykład wie, że na jakiejś mapie pod jakimś traitem, co to kurwa? To jest, jest duża szansa, że sam się tym zabijesz. I...
<laughs>
Za kurwa.
G G! Wziąłem same naprowadzające bounce.
Jebany.
Kurde, nie tra... Ajajajaj. Ała. Pff. Aha, zabiłem się sam. <laughs> Te bounce są posrane.
<laughs> Kurwa.
Czekaj, dobra, dobra. Homing. Dobra, weźmy tak. Weźmy to. O Jezu!
Co jest kurwa z takiej odległości? No jebana przepaść!
<laughs> Ale przesrane.
Kurwa. Pierdalaj.
<laughs> Jezu. Co?
Co?
Half orange. Naprawdę?
Naprawdę?
Ale jesteś rzadki, stary spiral. <laughs> Kurwa mać, stary. <laughs> Ale powiem ci, co ja robię. Ty, jakim cię buildem robię. Dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj. Czemu się nie ruszam? No bo to jest spiral, mówię ci. Zaraz on ci powie, ale ja się ruszam.
Znaczy ja się ruszam, tylko to jest taktyka.
G G? <laughs> Ale ty jesteś rzadki, ty masz stary build na to, żeby do mnie podchodzić, a ty stoisz, kurde, na range'u, próbujesz mnie zrobić.
Pierdolę. O, dzięki za podrzutkę. Nice.
Więc.
Siema, Miken. Tak, no ja zostaję graczem esportowym od wtorku.
Aj, dostałem. Dobra.
Nara.
Dawaj mi builda w końcu. Wind up, zobaczmy.
Panie Mikenie, stary, zacząć od wtorku, the professional esport player.
Wiesz co, weźmy to. Spiru daje trupa po prostu? Ale dostałem, no, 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 nieźle. To mam trudny build, powiem ci szczerze.
Jebany.
Bum, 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 gościu.
Kurwiu ty. O ty kurwiu. Kurwa! Jebane zamrożenie!
<laughs> Kurde! Robiony, robiony. No stary, na paraolimpiadzie tak, zostaniesz się sportowcem, prawda? O, nie żyje. Dobra. Parasite'y wziął cwaniaczek.
No ja pierdolę, ty gnoju!
<laughs> Ale ty jesteś beznadziejny, gościu, co jest?
Kurwa, idź żryj gruz, cyganie, tyle ci powiem.
O, dostałem. No, G G. Dobrze. To jest to trudny build zrobiłem, powiem szczerze.
Hmm.
Dobra. Eee... Dobra, muszę zrobić huge trochę więcej. O kurde, nie żyje. No, nie żyje. Kurde.
G P G.
Ale dostał.
Mhm.
Aha, dostałem.
Nie! Nie! Kurde! Wygrał ze mną! Nie!
Nexos Pepega!
Dobra. Dwa, dwa do tego, ale miałem trudny build, powiem porąbany. Dobra, dwa do jednego i tak dobry wynik. Miał być do zera. Dobra. G G, gościu.
Słuchaj stary, mogę ci dać się potem odegrać po południu, nie? Czy mi się ci nie uda, ale no wiesz.
No, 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 spokojnie, Spiral. On ci jesteś rzadki jak kurde, kupsko.
Stary,